Cześć, z tej strony pan Zieliński. Czy zwróciliście uwagę na to, że męskie ubrania zapinają się na prawą stronę, podczas gdy damskie na lewą? No właśnie, a dlaczego tak jest? Przecież z anatomicznego punktu widzenia dla osoby praworęcznej łatwiej jest zapiąć ubranie na prawą stronę. Zwyczaj ten zrodził się najprawdopodobniej już za czasów późnego średniowiecza, około piętnastego wieku, kiedy to wśród wyższych warstw społeczeństwa zaczęła się moda na stroje bardziej dopasowane do ciała, a efekt ten uzyskiwano właśnie za pomocą wielu guzików. Mężczyźni ubierali się sami, dlatego ich stroje zapinały się na prawą stronę. Dodatkowo u lewego boku mieli przecież broń, dlatego przy jej wyjmowaniu strój zapinany na prawą stronę nie miał prawa się o nią zahaczyć. Również w sytuacjach krytycznych, kiedy mężczyzna musiał wyciągnąć miecz spod płaszcza, łatwiej było odpiąć go lewą ręką, podczas gdy prawą już miał wolną do wyciągnięcia miecza. Praktyczne. Z kolei kobiety były ubierane przez służbę, a często przecież zapięcie było na plecach i wtedy już taka dama na pewno nie mogła sama się ubrać. Dla większości praworęcznych służących zapięcie na lewą stronę u dam ułatwiało zadanie. I tak już pozostało do dziś. Hmm. Skoro kobiety teraz ubierają się same, to dlaczego ich ubrania wciąż zapinają się na lewą stronę? Ma to kilka powodów. Po pierwsze, gdyby kobieta ubrała na przykład płaszcz zapinany na prawą stronę, jej koleżanki mogłyby pomyśleć, że ten płaszcz jest męski. A raczej żadna kobieta by tego nie chciała. Podobnie jest ze strony producentów. Gdyby któryś z nich sprzedawał ubrania damskie zapinane na prawą stronę, mało kto by je kupił. Musieliby tak w jednym momencie zrobić wszyscy producenci odzieży, ale to raczej nam nie grozi. A poza tym to tak jest po prostu łatwiej odróżnić męskie ubrania od damskich. Co ciekawe, chasydzcy Żydzi ze względu na to, że w Torze napisano, iż nie mogą się ubierać jak nie Żydzi, zapinają stroje męskie na lewą stronę. To taka mała ciekawostka, na dziś to już wszystko. Ja tymczasem żegnam się z wami i zapraszam na kolejne odcinki. No, chyba że nie obejrzałeś jeszcze poprzednich, to możesz je obejrzeć. Cześć! Cześć, z tej strony pan Zieliński. Wielu z was pewnie zastanawiało się, czy koszulę powinniśmy wpuszczać w spodnie.